Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z League of Legends. Razem ze mną jest Czaku,
Dopiero włączyłem nagrywanie, bardzo ładnie.
Michał, Grabarek i Janek.
No cześć.
Dzień dobry.
Tak.
Mikrofon mi spadł.
Bardzo dobrze.
Ej, oni mają first picka, to nie fajnie.
Mi mid, mid, ziggs.
O Boże.
Eee, chyba cię... Chyba cię suty...
You feed.
Chyba cię suty pieko.
<laughs> No troszeczkę.
No już, już se nie pograsz.
You feed.
Ty, ale mnie to podnieca.
A. Nie.
Janek nam idzie. Patrzcie, Janek ma nawet skina.
<laughs> Traditional karma.
No.
Ej, ale szkin dobry.
Ale jest?
Jest.
Patrzcie. Tutaj ja. Haha.
To ja wezmę Sejuani na topa i też będę tradycyjna.
Wiesz, w sumie nie jest taki zły, tak patrzę. Hmm.
No, bo, bo, bo za darmo to nie jest złe.
O, o, wiem kim zagram.
Mam teraz dylemat, z którym zagrać.
Nie, nie wiem, już zagram.
Wezmę ten.
Dobrze, że ja karmy nie mam. Ty. Ci jakie szalone piki kurwa biorą, chyba na, hard, na hardcore chcą wygrać, co?
Hmm? Trochę dziwny ten Zaxis, Jaxis. W sumie na Nocturna.
Na topa?
A nie, ja idę, gdzie ja idę?
Na topa, no, do
Nie wiem.
Ja sobie idę.
topa, dekery.
Ja mogę iść na mida.
Do supporta idziesz, Michał?
Nocturnem.
No.
Okej. To ja idę na topa.
Ej!
Co?
Świnkiem?
Świnką. Zrobię... Nie, nie.
Ale ładnie to tak taką świnką jeździć.
Nie, nie, nie świnką. No, idę się.
On jeździ po gaciach.
O, ale Singed będzie zajebisty. Dam shielda z tym speedem, będziesz latał jak rakieta.
Będę, będę rakietą. Zawsze marzyłem, żeby być rakietą.
Smacznego.
Ty, ale fajny team mamy, komp.
Team mamy komp?
No.
I ja przerzucam, Michał odpala ulti i odrzuca.
O. Wiem, co będzie na tym e, komp team będzie dobre.
O kurcza.
I na nich to będzie dobre. Fantastyczne.
Najfajniejsza była i tak taktyka Almid.
Mhm.
<laughs> Pamiętam to.
Chociaż...
To było rozpierdalające, kurwa, że ludzie tego nie ogarniali, dostawali w pizdę, ty.
Ej, jeśli przegraliśmy przy tamtym było cztery wygrane na przegrana Silver jeden, to jeśli tu się powinno średnio wygrać pięć rund, to powinien być od razu gold, nie?
Wiesz, że to jest losowe?
Nas, nas na trójkach.
Bez, bez kitu. To jest chujowe, nie? Że to takie dziwne.
Nas na trójkach wrzucił.
No. Grabar.
Oni, oni tylko trenują, także.
O!
Co oni mieli na końcu?
Komputer mi się zaciął, nic nie widzę.
Jajca.
Dobra. E, mam taką rozkminę, jakby zrobić team i do niego invitnąć dziewięć osób i by trzy teamy naraz z, z jednego grały trzy na trzy.
Ja pierdolę. No.
O, jak szalenie.
Dałoby się tak?
Tak się da.
Tak się da?
Mhm.
Tak.
No.
A co będzie, jak trafią na siebie?
Te, tego to nie wiem, ale wiem, że tak się da.
<laughs> Tak, i nieważne kto wygra, to i tak rozjebie system.
Ale nie, bo myśmy tak kiedyś grali, myśmy tak właśnie próbowali, chcieliśmy szybko golda wbić. I normalnie na dwa teamy żeśmy lecieli.
Tak.
Na tym samym, na, na tym samym filmie.
Mhm. Ten, ten sam team, w tym samym czasie yy, dwa razy trójka leciała.
A da radę na przykład się w tym samym czasie surrenderować?
<laughs>
Tak rozkminiasz?
Ale co? I normalnie dawało punkty za jedną i za drugą grę?
Tak. Albo traciłeś, albo zyskiwałeś, zależy czy wygrałeś, czy przegrałeś. No, normalnie to działa.
No, to jakby zrobić taki boosting w trzech na trzech? Kurwa.
To ja, Michał Grabarek, to jedna drużyna. Nam się dobrze gra. Aczkolwiek Michał zazwyczaj przegrywa nam gry, ale...
A, właściwie na trójkach jakie piki bierzecie głównie?
Różnie.
E, to jest coś w rodzaju...
Czym mi się chce?
E, no, czy mi się chce, tak, dokładnie.
No. To wam
Albo...
Nie, bo...
polecam granie Maokajem, jest strasznie U P.
Ja nie mam.
Też jest strasznie dobry.
No.
A, na Singeda szczególnie.
Nie wiem, a z, z apeków to wam powiem, jak już bijecie troszeczkę wyżej, to cały czas będzie ban na Zyrę, więc póki jesteście niżej, to sobie ją bierzcie.
Nie wiesz...
Jest naprawdę przemocno tam.
Ma któryś zyrę?
My byśmy każdą wygrali trójkę, jakby Michał czasami nie robił dziwnych rzeczy.
W sumie żeśmy się...
Już o, od
<laughs>
Że, żeśmy się...
diamentu w górę jest cały czas ban na Zyrę.
Żeśmy się przekonali, bo żeśmy trafili raz na Kulstika i tam na kogoś innego, to on miał właśnie zyrę i nas trochę po, pobolał.
Bolało nas wtedy.
No.
W ogóle kto nagrywa? Kto, gdzie, po co, co?
Obydwoje.
Wszyscy nagrywają.
No.
Cześć, Michał jestem.
Co ty pierdolisz, Grabarek?
Siema.
<laughs>
No Michał jest to, co ty się przypierdalasz.
No.
Moja mama też tak do mnie mówi. Groborek złoś na dół. Mamo, Michał jestem. Zamknij pysk, cwelu.
<laughs> Ja zamknij mordę, kurwa, ja cię Grabarek nazwałem, że ty se kurwa Michała obzdurałeś, to pizdę tam zamknij.
Hm. Dobra, chodźcie na ich reda.
Idziemy, szarżujemy szmaty.
Taka sni- sneaky taktiki? To chodzi.
Ej, ale to jest chyba tym Incepcja, nowy team, no to można się pobawić teraz.
Incze?
No cza, czaby...
Po pierwsze, Incepcja.
Cza...
Czemu dasz incze?
Nie ma ich. To idziemy tam.
Chodźcie, chodźcie.
Atakują Singedy, będą nas miliony.
Znam nas mi, mi, mi Singedy.
Pierdzą wszyscy.
I tu będą, patrz. Ha!
Pa! Wow, gdzie ja strzelił? Czy ona? Gdzie ona?
Otoczyć ją!
Otoczyć! Siu!
Ale ona może mieć... Uwaga, może mieć flesza.
Onaś tu...
Cześć.
O kurczaki! Maślaki, kurczaki. Ziemniaki, łoniaki.
Nejmus, ty serio nie trafiłeś.
Ale ty najmniej jesteś dobry.
Nie ma bariera, fantastycznie.
I flen...
Yy, Michał?
I, i flensza nie ma, czy ona skakała?
Nie. Nie, Michał, nie da rady.
Skoczyła.
Szkakala.
Co ja?
Ej, jakbym trafił moim Q i bym zrobił Ignite, to by było G G W P.
Mów normalnie, kurwa, już we flonie.
Nie, masz, nie możemy tu siedzieć, bo jesteśmy po złej stronie.
Oj, ty najmniejszy. Ty to narzekasz. Narzekasz. Narzekasz, kurde, już zaraz chciałem powiedzieć normalnie.
Pipiżdżę tam, kurwa, warchla, warchlaku.
Język, język mi się poplątał.
To jest za dużo, to, to jest uzależniające.
Ten daje... ku- Grabarek, co zrobisz? I, idziesz do kibla, a tam wielki kogut.
Ten się w koguta bawi.
To co, no to...
Ty, bez kitu.
I, i, i bije cię w mordę.
Zaczynacie z nim dogadywać.
Ej, mam takiego kumpla, który ma ten, słuchawki bezprzewodowe, nie? I tak z nim gadasz, gadasz, ale słuchaj, gadasz z nim, gadasz, myślisz, że on sobie siedzi na kompie, a tu po chwili słyszysz, jak wodę w kiblu spuszcza.
Wow! To Chuck, Chuck wcale też tak nie robi, tylko słyszysz, jak w- kurwa kończy fapać, ty. I się spuszcza na ciasto, kurwa, później jego siostra to je.
<laughs> Ale śmiesznie.
Dobrze, że Chuck jest jedynakiem.
No właśnie, to o to chodziło. No dobra, no to spuszcza ci się na twoje ciasto i później to twoja siostra.
Nie.
Ty, żółte efekty specjalne.
Ja pieprzę, ja nie wyrobię.
Jak miniony strzelają, takie mam buga.
No to, to, jest, to jest głupie troszeczkę. Ja raz miałem level, level upie, to taki wyjebany level up był, ja
Nie.
Ej, w chuj dawno nie grałem Nocturnem bez kitu.
pierdolę.
Lepsze jest to, jak się spele wszystkie zamieniają we flesza.
Patrz, jaka tarcza dobra.
Dawaj go.
Nie podejdzie. Wow, nice.
No, nie ma pierdolenia.
Co się stało?
No zabiliśmy.
Zabiliśmy go.
Właśnie wiem, ale co dla mnie tak dziwnie.
Podszedł.
Ten ładnie wbił. No i mus ładnie wbił, świrował.
Zatrułeś mu życie.
Jo, w końcu kurwa w dżungli.
Tak.
Ale last hity i ja.
Już się nie mogłem doczekać, kiedy z powrotem do dżungli wejdę. Ty. <laughs> Już mnie w rejfy kurwa.
Nejmus człowiek, nejmus człowiek lasu.
Już mnie kurwa w rejfy wołały. Ty.
Czemu ci zabrałeś to?
Ej!
Dawaj, Janek, będziemy się napierdolać z nimi. Pokaż, pokaż się, no.
Mówisz? <laughs> Pokaż się. Patrzcie, tu jestem. Chodźcie. O, oddam ciacho, jak przyjdziecie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Grabarek, wiesz czemu to pink wardowałem?
Mhm, bo Q.
Nie, bo nie chce mi się kurwa stamtąd ruszać.
A, widziałeś jak porobiłem?
A.
Myślałem, że Jack gdzieś jest.
Dobrze, ko kocur.
Dobra. No.
Pusznąć mogę?
Nie, nie, bo ona tu stoi, nie puszuj.
O, tak. Nie, straciłem jedno... Nie, jest, mam go. Mam każdego na jak na razie.
<laughs> Nasze perfect farm. Tristana ma jeden mniej.
Odzyskałem bufy, czajcie to?
<laughs> Szmata jaka.
Mam, mam od nowa buff, sorry.
Ale z ciebie kozak.
Kocurindo.
Tu chyba nie mają warda nejmus jak coś.
Spoko.
Nie mają tam warda.
To mają czy nie?
Czekaj, czekaj, ja już tam wejdę jak ten ninja. Dawaj, nejmus, Dejmus. D, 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 Dejmus. Dawaj.
Ja pierdolę, ja jestem wspaniały chyba w tą Lego Lolę.
Chcę nic mówić, ale ta gra zapowiada się ładnie.
No, nieźle. Może, może w końcu będzie, będą jakieś...
Na bocie jest nuda, bo jest Ashe. Ashe na early to nie tak za bardzo, nie fresha.
Ale oni just train, kurwa. To,
No i zaraz zobaczę, czym oni są.
Ogólnie...
Ej, to będzie chyba pierwszy odcinek.
Straciłeś jakiegoś last hita przed chwilą na Grabarek?
Nie, wszystkie mam.
to będzie pierwszy odcinek jak co?
Jak, kurczę, pokażemy... <laughs> Zamiast, zamiast tylko kręcić bekę, to pokażemy, jak cokolwiek gramy.
Prawdziwego skilla. Patrz, jak mnie złapał.
Mam cię w dupie, las hituję.
No ale jak, jak kręcimy bekę, to też gramy normalnie.
Ty, Jax nie złapał latarni?
Ty, ej, oni mają platynę jeden, niestety ja ją dostałem.
Serio. Serio, kurwa.
Dawaj Baggins, lecę.
Baggins. Scumbagins. Wow.
Dildo Wagins. Slow ją, slow ją.
Nice, nice. Co ten?
She can run, she can run.
Patrzcie! To, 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 to jest incepcja. Patrzycie u Nejmusa i tam nejmus gra.
So, so.
Patrzycie u mnie i też gra nejmus. O co chodzi? No, no mi idzie taka nuda, że sobie Nejmusem patrzę. Jak jeździ, jak ten wąż.
Jakiś się koczur?
Jak jeździ.
Ej, kurwa, mam już dwa tysiące. <laughs> Jeszcze...
<laughs> Ej, Pazur.
Ej, już mam prawie szósty, o co tu chodzi?
Byłeś przy każdym killu, what the fuck?
No kurwa, kozak jestem.
To coś za dobrze gra, chyba się naszprycował coś przed grą.
Nie, bo jak, bo podobno jak ktoś długo nie gra na swoim lane, to mu później dobrze idzie.
Ściągałem maślankę, kurwa.
Nie, to Janek ściągał.
Maślankę przyjął po grze.
Hej, przyszedł, trzeba last hitowe, tak?
No.
Przyfurał maślane w nosa.
<laughs> Ka- każdy robi co lubi z maślanką, kurwa, nie?
Partnerze.
Jedni piją, ja napierdalam w kinocha, ty.
Akcja.
<laughs> Kurwa, nikt ci nie będzie mówił, jak masz kurwa sobie maślankować, nie?
<laughs> Jo, ty nie? To ja ją kurwa kupiłem, kupiłem, ty. Za mój hajs.
O, o, o. Pa, patrzcie co ten Jax, co ten, co ten Jax.
Ej, kupiłem sobie, o ja, jakie fajne itemy kupiłem na raz.
Pali się.
Ej, chyba mnie mają na radarze, bo coś tu idą. Ja tak myślę, że oni mnie tu namierzyli.
Oni mnie namierzają, skurwysyny, jebany G P S.
No. O. Oj, i tak laski w pupsko.
Nie mam many.
Ten fiduje tego topa.
No, na Jace'a to zagraj.
Też on, on też nie miał mamy. Ogólnie Jay
Ty, Jace ma dwadzieścia siedem farmy.
Podejdź bliżej do mnie, ej, ja już będę leciał na tego mida, dawaj, dawaj.
On słabo farmi, ale...
tak ma dwadzieścia dziewięć.
Kurwa. Nadal Jace.
No wiem,
Jebany.
Dobra, ich znajdą chyba, a nie.
ale to, to jest kontrakt, wiesz o tym?
Co?
To jest kontrakt.
Jest siedem fragów, nejmus był przy ilu?
Ale kto kogo?
Ty na, e, Jace na ciebie.
Ej, obczajcie przy ilu fragsach już byłem.
Dobra, ty, to, że ci
Siedem.
Jestem dobry.
tam, to, że ci jed... to, że ci wyjdzie jedna gra jeszcze nie znaczy, że jesteś dobry, tak?
Jestem dobry. Bo ja zaginam incepcję.
Ty no.
To dzięki Incepcji.
No tak.
Incepcji.
Jace, tu jest wart.
Ten Nocturne to wszystko karuje. Tylko trzydzieści farmy w ósmej minucie.
Dobrze, masz większą od Czaka prawie.
Yy, co?
No jajo. <laughs>
Ty, jak ona recalluje, to nogę podnosi, jak ten.
Może siku chce.
No. Hydron tu szuka.
Co im chodzi, czy, co nie?
No.
Au.
O, gdzie? Nejmusa nie ma na ganku i co się dzieje?
Nie mam... Nie mam teleporta, nie było.
Masz ult. Nie, to było...
A czyja to wina, że nie ma nejmusa, no?
Wrejfów, bo mnie wołały.
<laughs>
Nie mów, weź no, ej.
Szymon, hono, hono tu nas zajeb, no. Co tak, co tak będziemy stać się...
No, chcemy dostać twojego owsza, dawaj.
Co tak będziemy stać się opieprzać, nie?
Że dziwnie się tak gra normalnie, kiedy się przed chwilą grało troll.
Ej, kiedy Blue Buff jest, nejmus?
Nie wiem, spytaj się go kurwa chyba w dwunastej.
Ej, tak jak patrzę na ciebie, to ty chyba zajebałeś, co?
<laughs> No co ty kurwa, ziomek, ja bym ci blue nie dał, ty.
<laughs> Ile gra Barek na hitów? Boże, ile ty masz hitów? Ile masz do ulta, nejmus?
Minutę. Ale ty masz ulta, nie?
To jest wart. Nie.
Ultuj teraz.
Lol. Ori bez flesza.
Aj.
Dzień dobry, przyszedłem po y, dużego. <laughs>
A czemu ty na topie nie siedzisz, jak masz full H P i on ci puszuje tower?
Bo robię mi glue. I potem on mnie odstraszył.
I spierdoliłeś na mida, bo?
<laughs> Bo lubię, bo...
Dajfujemy ją? A nie, tu Jax był.
Nie, bo tutaj... Lol, ona nie ma ulti, nie trafiła.
E, to...
Lol. Ej, ona jest, ona jest bez ulti i bez flasha.
Widzisz jaki nejmus.
Czekaj, nie wiem, to później ją pociśniemy w dupę.
Daj mi shielda.
Tylko jej tu nie ma.
No dobra, wróciła chyba.
Nie zdążyłem
No, teraz.
Kurwa, co ja robię?
krytonka walnąć. Łód.
Kurwa mać, co ja robię?
Pokaż mi ją. Trzy sekundy jedna.
Darkness. Przyleciał jak wąż.
<laughs> Włącz.
No lata jak taki wąż, tak się rozkłada i za to zostało takiego szlaczka zostawia.
Srał.
Ło! Flash agresywny.
Wieża cię nie bije.
No wiem. Ło, kurwa.
Teraz już, teraz już może.
I po co fidujecie?
<laughs>
Ja jestem zero trzy, Boże. Na pięć fragów przeciwnika dałem ja trzy. Tak to gra.
Czujesz się dobry?
Boże, nie, Janą niedawno nie grałem.
Jaki burst! O kurwa. Zacząłem biegać koło towera, żeby go na hama spuszować i w końcu jej całe H P na jedno combo ściągnąłem.
No, to... Mm, dobry jesteś.
Ja pieprzę, jak to bije.
Mogę cię dotknąć? Tylko
Jo, ty mo
No.
to bije teraz.
mogę ci wylizać piętę?
Za chwilę nie będziesz nic robił.
To bije w early.
Nie no.
No w lejcie, no na, na piątkach może być inaczej niż na trójkach.
Tu, tu nie będzie lejta, kurwa. Ej. Już nie przesadzajcie.
Nie no, ona później ma dobry poke.
Tu al...
Dobra, ale no...
No właśnie nie, ona, ona w early jest na burst, a w late jest na poke, nie?
Damage. Mhm.
Dawajcie tu. Ja idę, ej.
Ja ma many nie mam.
Masz blue, luz.
Co?
To tak?
Hmm.
Ej, on chce...
Idę do ciebie, Jamus.
No i a ja nie mam właśnie Jamusa na
Dawaj go, dawaj, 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 dawaj. Firuj śmiecia.
Mole szmata.
O, patrz. Patrz jaki kozak.
Zachował się jak ruski rusek.
Idę z bota.
Idą boty?
Ej, nejmus!
Ej, ja? Rzuć im, kurwa, bez kitu. Ej, chciałem asystę chociaż.
Zginiesz tam. No nienawidzę tego tresza.
<laughs>
Drake'a może, co?
Znowu!
Tylko oni tam mają pinka. A ja mam smite'a za czterdzieści.
Ile on razy już mnie złapał? Chyba trzy i trzy.
Engage'ować coś?
Bajtu ich, bajtu ich, Janek.
No, wow.
O.
Dobry ten ult.
Ja
Walnij tego właśnie.
Dawaj, Aśka.
A Paszka.
A praszka.
Co ten nejmus?
To ten, to ten, to ten Nocturne.
Bajtowałem ich. Powinniście ich teraz zabijać.
Tak to próbuję robić.
<laughs>
No nie, ta Tristana jest dwa trzy.
<laughs>
No tego się chyba nie spodziewała.
Ja też.
Dobra. O kurwa.
Sam się tego kurwa nie spodziewałeś, ty.
Ale... No, nie, ja się spodziewałem.
Jo, chuja na klacie chyba.
Nie. Tego to się chyba nikt nie spodziewał, że taki ninja chuj przyjdzie i tak klacie.
<laughs> Jo, tak się budzisz, a to kutas na klacie?
No to, a ty ktoś na tobie siedzi i kutasem po klacie ci spływa.
Chodź na Drake'a.
Ja pierdolę, ty.
Chodź na Drake'a.
Niektórzy by poczuli się fajnie, nie? Dobrze, Janek.
Wow!
Za, za to nie masz blue.
Otwarty. I dlatego się właśnie, dlatego nigdy nie zostawię się otwartego sklepu.
Tornado sprawiedliwości.
Znaczy no nie otwiera się sklepu podczas recalu.
<laughs>
O kurczę.
Czy to jest jasne? Włączaj i wyłączaj trutkę minimalny stracisz. Chyba że masz łezkę. Masz łezkę.
Mam łezkę.
Więcej życia zyskasz. Czekaj, czekaj, bo oni mają tu, wiesz.
Co on kurwa głupi, ty?
Patrz jakie bajty.
On myślał, że co, że co? Że nejmus przyjdzie bez smajta?
No, myślał, że złapię Nejmusa nieprzygotowanego. A tu taki, taki choik.
Jakiego, jaki snow never move taki. O.
Ja, ja mu rzuciłem jeszcze z tego, nie?
Bad bluff. Uważaj, Czaku, jesteś sam.
Ej, mam Deadfire Grasp, ja chcę kogoś teraz na solo złapać.
Możemy wyjebać solo, jak chcesz. Tylko ja nie wiem, czemu ty już jest piętnasta minuta, a ty blue w ogóle nie miałeś, ty.
Co? No właśnie, skurwisyn mi cały czas zabiera. Jakiś wąż podstępny.
To chyba ich enemy, kurwa, jakieś.
Wąż podstępny. Ej, chodź na bota, daj mi tarczę Janą, to dostaniesz asystę. Michał.
Ej, ich blue jest, ty, dawaj na te blue ich.
Co ty chcesz za...
Bo chcę wyburścić.
Chcesz, Czaku, ich blue?
No.
To dawaj.
Wcześniej już się raz ukradłem.
No to ukradniesz się drugi raz.
Ej! To nie było okej.
Hi, this I'm coming back.
O, je.
Nie mam many. Nie, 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 nie rób tego.
Czego?
Wyśmienić.
Ale o co ci chodzi?
Podejście do mnie z minionami.
Aha.
Dziękuję.
Spoko. Weźcie ich reda, bo ich red powinien być.
Tak, to szmatę.
Bajtuj go, tu go dojedziemy.
Co? Nie, on mnie, on mnie zabija na combo.
What the fuck?
Co?
Czemu to masz kurwa taki damage?
No bo jest te karma.
Jest to karma.
No.
Ale karma to A P carry czy support?
Nie wiem.
Nie wiem właściwie.
Coś, Czaku, mówiłeś?
To jest postać...
A on by mnie zabił.
Ona może być...
Nie mówiłem o tobie.
No rozumiem. <laughs> Ja mu pierdoliłem siano na ryj.
Jo, jakby to w niego wybuchło.
O, kolega idzie jakiś, ty.
O ja!
Wow, nie trafiłem.
Ile przegrać, Janek.
Szkoda, że mantry nie ma.
Ten jaki plu, pluszer z tego.
Aszka, flash, flash!
Agresywne flesze.
Idźcie po ich reda już. Ej, ta runda naprawdę jest ciekawa.
No w chuj. Dobra. Ej, Grabarek coś taki cichy, nie? Co on tam?
Co?
No, chyba se zwalił przed chwilą i mu pompa się zeszła.
Wow! Masz tu shielda?
Waliłeś grabarek przed chwilą?
Flash.
Co?
Waliłeś przed chwilą?
Co?
Konia.
Ja?
Ło, ten jaki Michał. No pompa ci chyba zeszła i...
Masz shielda swojego.
O!
Masz shielda, masz shielda
<laughs>
<laughs>
pan Kapcia.
Jestem nadal zdenerwowany z tej gry z Ziggsem.
A.
Kankowali cię jak śmia śmieli szmaty głupie.
Dobra,
Jo, co to miało w ogóle być, nie grabarek?
No.
To miało znaczyć.
Ci kurwa gang robią, ty.
Tam, e, tam Jax jest.
Znieważyli cię.
Jakim cudem? Nie rozumiem tego!
<laughs>
I odpalony ty, tylko tam czegoś nie rozjeb na chacie.
<laughs> Jo, sam w domu to od razu kurwa kozaka zgrywa.
No od razu puka, nie? Od, od rana jedzie, kurde, na...
Ma, mama by wyszło, grabarek pizdę tam.
Po pięć.
To sorry mamo, sorry. Nie chciałem.
No, od rana na kresce ciśnie, ty.
<laughs> Od rana na furany, kurwa ty.
Podrapcie mnie po kostce, bo swędzi mnie.
Ty nie masz kostek, nie wiem czy wiesz.
<laughs> Ty nie masz stóp, ty chodzisz na takich kikutach.
Ty masz, ty, ty, ty masz tam kolana takie miniu.
Ty chodzisz na takich tych kikutach, ty.
No.
No i chodź.
O tak, jak dobrze. O Boże, czuję to. Tak.
Czujesz to jak kikuta?
O!
No.
Zaraz stanie jeszcze, podniesie się tym.
A, dobra już. Już mi stanął. Przez ciebie.
O! Ktoś tu chyba chce dostać bułę.
<laughs> Bułę? Wow!
Ha!
Lol.
Ej, ej, a Grabarek, wiesz kto to był?
<laughs> Niespodzianka! Idę tam, dawaj, dawaj Michał, nie daj jej spierdolić. Go, gonią po same jaja. Wow!
Pytam się.
Halo?
Chuje, kurwy syny.
Co ty odpierdalasz?
Już nie?
Co ten czaku? Dawaj, o chuj.
Co ci ludzie?
Pytam się, czy widzieliście,
Czemu?
Ej, co ten, ej?
Sekunda do shielda.
czy widzieliście tego roła?
Co ten grabar?
<laughs> Taki farciarski aro.
Ty, a nawet bez butów da się wyjść z tego twojej mantry na Q.
No, nie no, zbyt...
No, bo, bo nią się rzuca nim ten. Pod koniec...
Ej, ale nie, mantra zwiększa ręcz, ult zwiększa ręcz później, więc później jest ciężej.
No. Znaczy pod koniec ten, bo to się rzuca pod koniec Snera, nie? Razem z Deadfire'em.
No tak.
Ej.
I go zesmajć.
Tu chodźcie.
Dobra, to zrobię berbet.
Poczekaj, czekaj, czekaj, stój tu.
Nie, nie chce mi się. Czekam na itemy.
Wow!
He got you.
Widzisz? Za ka- patrz, to jest przesłanie. Za każdym razem jak się pokazuje blue, to ty giniesz, czyli nie możesz mieć tego.
O, o nie, tego blue. To wszystko przez to, że go nie miałem. Miałbym cooldown na tarczy szybciej, to bym uciekł.
Nie, to... Chuja na piździe tam możesz mieć zaraz.
Ja pakoniu.
<laughs> To to jest przesłanie, ty kurwa, patrzę blue, patrzę, Janek nie żyje.
No znowu tego blue, weź broń i daj mi tego blue.
Nie możesz go mieć.
Nie, nie, bo
Jak oni zaraz przyjdą i go zabiorą.
tutaj to o, proszę hejtować. Aż tego czarnego węża.
Pisz, piszdę tam kurwa czym.
Czosza fosz.
No dobra. <laughs> Czorza wąż.
To to a! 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 A!
To, to wcale nie było ten
Jak śmiesznie to było.
Na lewo, na prawo.
pewne.
Dawaj tym Singed tam, wbiegaj w nich.
Dawaj, puszuj tego bota, co się opierdala?
Ej, cisnę po ciebie w całym swoim epic teamem, a nie. Dawaj, dawaj.
No nejmus, co to odpierdalasz? Puszuj.
Gram bambarek.
Nie, ja chcę fragi.
<laughs>
Dawaj, masz speeda grabar.
Ma, masz go.
Wy, wykorzystaj go. A! O!
Boże, jak ja tych, jak ja tych przeciwników nienawidzę.
Chciałem skresować.
Ty kurwo z Rosji.
Ej!
Jest.
Patrz, kurwa.
<laughs>
Ten jaki nafurany.
Ale jakbym dał radę u- użyć E, to jej anuluję ult, skok.
No pierdalasz z tak. O, o, tutaj jakiś kozak ciśnie. To skacze od razu.
Puszuj to. No jasne.
Say what?
Jasne, nie pusznąłeś tego kurwa grełasie jebany.
Też nie puszczałeś.
Ty miałeś pusznąć, bo ty jesteś ręcz, ja już uciekałem.
Aaaa!
Ej, Czaku, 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 czaku.
Widzisz, Janek, jaki ty jesteś chujowy.
Oni nie damy rady chyba.
Damy radę.
Ej, ej.
Ale oni żyją.
Oni żyją.
Dobra, są na midi.
Tornado mnie w chuja zrobiło.
A oni idą robić.
Powiem wam, że ciężko się odpuszuje daną.
Oni, ro- oni robią dużego kolegę.
Bambarona chcą zrobić.
Ej, idź im Michał zabierz.
Oni, oni nie chcą, oni to zrobią.
Spoko. To będzie akcja miesiąca.
<laughs> Nagrywam to już.
No.
Masz teleport tym Singszem?
Z stary, dwoma kamerami cię nagrywamy, to będzie epickie.
Nie. sto dwadzieścia.
To nie umknie nikomu. Leci Arrow. Musi być koordynacja. Dun, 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 dun. Przyjął,
Yeah!
On zabije!
przyjął to na klatę.
On zabije!
Aj.
Nie, przerzucił się.
Co ty odjebałeś? Co ty odjebałeś?
Akcja miesiąca!
Co ty odjebałeś?
Dawałem wizję Nejmusowi.
Nie!
Jaki Neymar!
Wszystko zaplanowane!
Chuj.
Ale wjazd na chatę im zrobiłem, kurwa, ty.
Tryskuje Tristanem, używa W, użył E, nie zabił, Karma zabiła, zestylowała fraga, Ashe używa E, face na kogo, na Orianę, dostaje na pys, nie dostaje na pys.
Mam ją na radarze, mam ją na radarze.
Tam idź.
Namierza, G P S jest chujowy, powtarzam, G P S jest chujowy.
Rozpocznie.
Została otoczona.
Ła! Czemu nie poczekałeś Q?
Dobra. Ej!
<laughs> Której nie zabijesz? O, panie.
Podobało wam się, jak wjechałem im na chatę?
Tak.
Ja lepiej to zrobiłem.
Jebłeś po double kill.
Ja lepiej to zrobiłem.
<laughs>
Coś zasięg był.
Nie.
Nie, wypierdalaj.
Nie, to jest mój.
I, i, I dobrze, że mieli barona, co?
No. Ale prawie, prawie, ej, ogólnie prawie tam Jaxa sam zabiłem tym tornadem.
Jace'owi został. <laughs> Ja tylko wpadłem i Q użyłem i double kill od razu był z automatu.
Wiem.
Ty z pasywa zrobiłeś tego dubla.
Mhm.
No, sposób.
I jeszcze tego użyłem, hydry.
Hydrantu?
Kogo chcecie?
Mamy.
<laughs> Co, tw- twoja cię nie kocha?
Jednak nie ma mamy. <laughs>
<laughs> Kocha, ale chcę drugą.
<laughs> Od jednej chcę kieszonkowe, od drugiej życie.
Nie, to też
Nie, też kieszonkowe. <laughs>
będę bił więcej.
Mam, mysz, bi, ma, bi, bił więcej mam?
Na potrzebę.
Czemu bijesz swoją mamę?
W moim domu.
Bo mi, zda- bo mi daje za małe kieszonkowe.
Wreszcie jakieś asysty porządne. Uważaj, Singed!
Dobrze, worth it. No.
Gdzie kurwa?
Patrzcie, jak się hilnę. Hono, daj mi się na nich.
O! Myślałem, że powinieneś zginąć tam, wiesz o tym.
Kto? Już to kończycie?
Co te flesze?
No co się...
Nie kończę, ale w sumie.
Co się będziemy tam opierdalać? Hmm. I ze mną byli oni.
Double W.
Ja.
Ja.
I Double Boom.
<laughs> A ze mną byli tamci.
<laughs>
Ty.
<laughs>
Pozdro, cześć. Powiedzcie cześć jeszcze.
Cześć.